Witam Państwa, plantacja cebuli zimującej w gruncie. Cebula dość ładnie wygląda, trzeci liść już wypuszcza. Proszę zobaczyć. Tak to wygląda. Mamy troszeczkę chwastów jednoliściennych, praktycznie zboża, ale też troszeczkę jest wiechliny. Jest też trochę miejscami przytuli, więc myślę, że jest mokro. Można byłoby zrobić bandur 0,4 litra na hektar. Bandur nie wymaga nalotu woskowego, ale jest wilgotno, to zaraz powinien zacząć działać. W przyszłym tygodniu można wtedy zrobić na jednoliścienne preparatem Select, bo jest trochę wiechliny gdzieś tam po drodze, jak się przechodziło. I następnie można zrobić zabieg na mączniaka. W tej chwili to, co mamy zarejestrowane, to jest Orondis Plus, jest Zorwegendavia, jest Infinito. W zależności od tego, co Państwo tam będziecie chcieli, to można wykorzystać. Przypominam, że Infinito w małej ilości wody ze zwykłym zwilżaczem, reszta produktów można zrobić z protektorem. Można dać też siarczan magnezu, żeby tą cebulę troszeczkę jeszcze wzmocnić. I to na razie na tyle. Dziękuję, do zobaczenia przy następnych filmach z innych plantacji warzyw gruntowych, jak i z tej plantacji.